Okej, także jak co roku chciałem was przywitać w nowym roku 2024. Mamy już nowy rok, 1 stycznia. Co roku takie coś już nagrywam od... Był na 2022, 2023 i teraz mamy 2024. Ten kanał jest umarnięty, ale już się taka tradycja wykonała, że co roku nagrywam. Chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego w tym roku, żebyście tam, nie wiem co, ale nowy rok, nowi my, tak jak to mówiłem rok temu i 2 lata temu chyba, nie wiem, nie pamiętam. I w sumie to tyle, co chciałem wam przekazać. Może jeszcze się kiedyś spotkamy na tym kanale, może nie, nikt tego nie wie. Jakoś na razie nie mam zbytnio pomysłu, co mam robić. Może coś kiedyś się uda nagrać, wstawić. No ale no co mam powiedzieć. Życzę wam znowu szczęśliwego nowego roku, tam wesołych świąt, Wielkanocy. Trochę tam zaległości mam, nie? Więc co, tyle. Siema, widzimy się w 2025. Mówię wam, to tak szybko zleci, że już będzie kolejny film na 2025. Siema.